Rok 1980 ogłoszony zostaje w Polsce rokiem Olimpiady Moskiewskiej. Czym prędzej więc kronika biblioteki zapełnia się kolorowymi i ręcznie wykonanymi pracami z okazji obchodów pierwszomajowych. Kolejny rok to pełen emocji dziecięcych i nie tylko. Przyjazd do chrzanowskiej książnicy Leszka Mecha, scenarzysty hitu lat 80. przygód Bolka i Lolka. Spotkanie odbyło się w szkole podstawowej nr 3. Nasz gość odwiedził dzieciaki wraz z żoną i wspólnie ofiarowali bibliotece oryginalne rysunki z tegoż serialu. W roku 1982 żegnamy się z dotychczasową dyrektorką Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Chrzanowie, Krystyną Wołoch. Zmian co niemiara, również w obszarze działań lokalowych. W styczniowym zapisie kroniki z roku 1983 czytamy informację o remoncie. W czytelni i cepeli zostaje wprawiona częściowo podłoga. Wypożyczalnia czynna jest do południa. Nie chcemy tracić kontaktu z czytelnikami. W tym samym roku funkcję dyrektora Chrzanowskiej Biblioteki otrzymuje Lucyna Kumala. Rok biegnie za rokiem nieubłaganie. Mamy już rok 1984 i kolejne dni oświaty, książki i prasy, które ponownie zbiegają się z dniami Chrzanowa. Mieszkańcy naszego miasta tłumnie składają pracę w konkursie plastycznym Moje miasto w 40-leciu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Na kolejnej karcie kroniki czytamy o zebraniu walnym. 13 grudnia zapis mówi o trudnych warunkach lokalowych biblioteki i zebraniu, na którym trwają równie trudne rozmowy. Jak temu zaradzić? Tak chwali się w roku 1985 na razie tylko filia numer 14. Na uroczystym otwarciu nowy filialny lokal zaszczyciły swoją obecnością władze miasta. Przecięcie wstęgi, pamiątkowe wpisy do kroniki.
Symboliczna lampka szampana. Nowa siedziba pęka w szwach od ciekawych czytelników. Mamy oto rok 1986. To nie tylko Kongres Intelektualistów w Warszawie, ale również Międzynarodowy Rok Pokoju. Chrzanowska Biblioteka kończy 40 lat. Jest na pewno mądra, ale czy piękna? Nie tracimy nadziei na nowe lokum. Tymczasem świętujemy 40-lecie Biblioteki Głównej i 30-lecie Biblioteki Dziecięcej. W Bibliotece dla Dzieci trwa wystawa jubileuszowa. Konkursy plastyczne, przeglądamy kroniki, spotykamy się z czytelnikami i zaproszonymi gośćmi. Koleżanka Dorota Kasprzyk w wypożyczalni. Młodzi chrzanowscy modelarze. Mali czytelnicy odbierają nagrody z rąk kierowniczki Elżbiety Bartuli. Od czytelników otrzymujemy pięknie napisane odręczne listy, a w nich całe naręcze ciepłych i dobrych słów. Życzyć należy jubilatce 40-latce dalszych efektywnych działań, pisze magister redaktor Krystyna Tyszkiewicz. Mnóstwo wpisów do kroniki, pochwał i gratulacji. 30 lat istnienia. To młodość człowieka. Niech żyje książka i biblioteka. 100 lat istnienia życzy czytelniczka Anna Brzuska. Czytamy we wpisie. Biblioteka dba o bieżącą informację na temat literackich rocznic. Kolejny rok i kolejna dobra wiadomość dla czytelników. Filia numer 15 otwiera się w nowych pomieszczeniach. Jak zawsze nie zabrakło na uroczystościach wielu znamienitych gości. Nie zawiedli również czytelnicy i przyjaciele biblioteki. Fachowym okiem ocenia ułożenie księgozbioru i organizację pracy instruktor metodyczny Wiesława Bem.
Wielu sukcesów w szerzeniu szeroko pojętej kultury, czytamy we wpisie do kroniki. Przy Chrzanowskiej Fabryce Lokomotyw prężnie działa biblioteka zakładowa. I tak już od 1928 roku, czyli od założenia sekcji oświatowej. Obecnie z jej zasobów mogą korzystać wszyscy. Księgozbiór jest systematycznie uzupełniany. Dba się o wystrój i dodatkową prenumeratę czasopism. Na fotografii pracownica biblioteki Jolanta Litwin. W 1987 roku Chrzanowską Bibliotekę odwiedza Alfred Szklarski. Autor przygód Tomka Wilmowskiego życzy czytelnikom wielu dalszych sukcesów. Końcówka lat 80. i coraz prężniejsze działania podczas Dni Oświaty, Książki i Prasy. W kronice dziecięcej czytamy wpis Jakubka Doległo, który przyjechał do biblioteki na wózku, ponieważ świat książek sprawia mu wiele radości. W połowie roku 1989 w kronice czytamy: Zaświadczam niniejszym, że świetnie mi tu było. Dziękuję. Takie wpisy radują serca chrzanowskich bibliotekarzy. 1989. Kolejne zmiany lokalowe. Zmiana adresu na Aleja Henryka. Lokal liczy 166 m2. Przeprowadza się remont budynku, zakupuje sprzęt. Swoją siedzibę znalazła tu wypożyczalnia, dział instrukcyjno-metodyczny, administracja, księgowość i gabinet dyrektora. W budynku Moksiru pozostała czytelnia.